Onet Audio.
W polityce międzynarodowej miał być koniec historii, a jest wojna. W naszej krajowej debacie o sprawach zagranicznych mogłoby i powinno być mądrze, a jest tak, jak wszyscy widzimy. Witold Jurasz
I Zbigniew Parafianowicz. Zapraszamy na raport międzynarodowy, w którym wspólnie przeanalizujemy najważniejsze wydarzenia polityki światowej.
Na serio, ale też z dozą dystansu do naszej polsko-polskiej zimnej wojny domowej, porozmawiamy o polityce zagranicznej i o bezpieczeństwie.
Będziemy mówić o wojnach, rewolucjach i dyplomacji.
Raport międzynarodowy.
Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Raport Międzynarodowy, a witają Państwa tradycyjnie Zbigniew Parafianowicz
I Witold Jurasz. I Witold Jurasz przemówi teraz Mieczysławem Foggiem.
To w sensie ta ostatnia...
Niedziela.
No tylko, że czwartek.
Czy tam czwartek.
Proszę Państwa, zmiany w naszym podcaście będą miały miejsce i chcemy je Państwu zapowiedzieć, bo jak Państwo wiecie, wtorkowe podcasty do tej pory nagrywałem sam, a będziemy je nagrywać wspólnie ze Zbigniewem Parafianowiczem, więc będzie nam łatwiej przeprowadzać te wywiady, bo po prostu będziemy się dzielić rolą dobry policjant, zły policjant. Zbyszek będzie zawsze tym złym. Ja będę tym dobrym, bo ja ogólnie milszy jestem.
A Witold będzie tym szalonym.
O, właśnie. No, widzisz, nie, to ja już wolę być tym złym, a ty tym szalonym w takim razie.
Będziemy się po prostu wymieniać tymi rolami.
A czwartkowe podcasty, proszę Państwa, niezmiennie będziemy prowadzić we dwóch, tyle że w wersji wideo. Więc ja będę tym przystojnym, a ty tym szalonym.
Niech tak będzie. Oddaję ci tutaj całkowicie pole.
Tak mówisz.
Sznyt dyplomatyczny, strój, jak najbardziej.
To tyle, proszę Państwa, jak chodzi o zmiany w podcaście. A teraz jeszcze jedno ogłoszenie. Bardzo chcielibyśmy Państwa zaprosić na wydanie specjalne podcastu Raport Międzynarodowy we wtorek o godzinie 17. Naszym gościem będzie prezydent Aleksander Kwaśniewski. Wtorek to 25 lutego.
Dzień po rocznicy wybuchu wojny na Ukrainie, inwazji rosyjskiej na Ukrainę, używajmy precyzyjnych pojęć. Ja tylko dodam, że pan prezydent będzie świeżo po spotkaniach na wysokim szczeblu w Kijowie. Przyjedzie z ekskluzywnymi informacjami na temat tego, co się dzieje w sprawach ukraińskich. Prezydent Kwaśniewski jest również postacią, która utrzymywała doskonałe relacje z prezydentem Kuczmą. To był czas renesansu w stosunkach polsko-ukraińskich. Także serdecznie polecamy. To jest specjalista od spraw wschodnich ukraińskich. Zapraszamy.
I tą drogą też chcemy panu prezydentowi podziękować, bo prezydent będzie po dwóch w zasadzie zarwanych nocach, dlatego że w pociągu do i z Kijowa spanie jest średnio, prawdę powiedziawszy, możliwe.
I parę godzin po przyjeździe odwiedzi nas, przy czym jeszcze przełożył swój kolejny wyjazd, żeby nas odwiedzić, więc jesteśmy bardzo zobowiązani. Tych z Państwa, którzy chcą tą rozmowę obejrzeć, tylko chcemy poinformować, że musicie Państwo wejść na stronę internetową naszego raportu, ewentualnie wpiszecie Państwo w Google raport międzynarodowy Aleksander Kwaśniewski i wyskoczy Wam odpowiednia strona, która pozwoli Państwu zarejestrować się, bo to jest potrzebne, żeby tą rozmowę obejrzeć.
A polecamy bardzo serdecznie. Nie ma lepiej zorientowanej osoby w Polsce w kulisach ukraińskiej polityki niż prezydent Aleksander Kwaśniewski.
I proszę Państwa, zanim przejdziemy do spraw bieżących, dzisiaj, prawdę powiedziawszy, sprawy bieżące będą się kręciły wokół w zasadzie tylko jednego tematu,
Szaleństwa.
czyli szaleństwa. To chcemy Państwu powiedzieć rzecz banalną, ale taką, która wydaje mi się, że jest istotna i trzeba ją bardzo wyraźnie zaznaczyć. Otóż nie jesteśmy, proszę Państwa, wróżkami. I zresztą dokładnie dlatego, że wiemy, że nie jesteśmy wróżkami i wydaje mi się, że często wiemy, że nie wiemy, to
To trochę mówisz jak poeta z rejsu. Gdybym był jasnowidzem, to bym powiedział państwu więcej, ale nie jestem, tak więc
tak więc prowadzę ten podcast ze Zbyszkiem. Jak Państwo zauważyli, my się co do idei zgadzamy, a potem co do szczegółów już niekoniecznie zawsze się zgadzamy. I właśnie o to chodzi, że nim jeszcze ten podcast zaczęliśmy prowadzić, to zdarzało nam się czasami przez telefon długo ze sobą rozmawiać, spierać się i ja zawsze miałem, no to też się zdarzało.
słuchawką.
I to zawsze dla mnie było, jakby powiedzieli księża biskupi, oni wiesz, lubią przedrostki inne, to było ubogacające. To znaczy ja miałem takie poczucie, że a może to spojrzenie inne niż moje jest właściwe. W związku z tym ten podcast, cała jego idea w zasadzie jest taka jak idea naszych rozmów telefonicznych, czyli my się spieramy, my może trafiamy w sedno, może nie, przedstawiamy po prostu Państwu, staramy się Państwu naświetlić rzeczywistość międzynarodową. Mamy nadzieję, że nasze oceny są ogólnie trafne, ale na pewno wszystkie nigdy trafne nie będą. A to
Jak u Goethego. Błądzimy, ale dążymy.
ale dążymy, dokładnie. To zastrzeżenie jest bardzo istotne, bo będziemy się teraz za momencik, omawiając na przykład wypowiedzi Donalda Trumpa, poruszać w rejestrach takiego już odlotu z jednej strony, a z drugiej strony polityki, która niekoniecznie jakby jest odwzorowaniem tego odlotu w realu. I teraz jest pytanie, Czy słowa przekładają się na czyny, czy może to są dwie różne rzeczy. No i dlatego chcieliśmy się z Państwem tym zastrzeżeniem podzielić. No i teraz, proszę Państwa, przechodzimy do może niekoniecznie chronologicznego rejestru wydarzeń ostatnich dni. No i zaczniemy od wypowiedzi Donalda Trumpa o prezydencie Zełenskim. Najpierw powiedział Donald Trump, że prezydent Zełenski ma 4% poparcia. Skąd on te 4% wziął, to Bóg jeden raczy wiedzieć, bo nie ma takich sondaży. Prezydent Zełenski nie pozostał mu dłużny, to zresztą jest symptomatyczne, to znaczy wydawałoby się, że prezydent Ukrainy jest tak bardzo na musiku, żeby tutaj użyć karcianego wydarzenia, że nie ośmieli się odpowiedzieć, a okazuje się, że jak najbardziej się ośmielił, aczkolwiek nie w tak kłamliwy i bezczelny sposób, po prostu nie miał innego wyjścia. No tylko, że w odpowiedzi z kolei od Trumpa usłyszał, że jest dyktatorem, że wciągnął Ukrainę i Stany Zjednoczone w wojnę. W zasadzie te sformułowania były tak użyte, że wynikało, że to Ukraina rozpoczęła tą wojnę. Tutaj wyjaśnijmy może, o co dokładnie Trumpowi chodziło. No, chodziło o to, że powinien był pójść Zełenski na ustępstwa i w ten sposób uniknąć wojny. Co jest oczywiście absurdem. Chociaż jest jeden moment, w którym wpadnę w ruskonucyzm według fanatyków proukraińskich. Otóż ja nigdy nie rozumiałem, dlaczego w przededniu wojny, kiedy Zełenski był w Brukseli, myśmy nie oświadczyli, że nie planujemy przystąpienia Ukrainy do NATO, dlatego że nie planowaliśmy tego i uważam, że korzystne dla nas byłoby powiedzenie, że to nie nastąpi, dlatego że to by odejmowało Rosjanom jeden z pretekstów. Oni by najprawdopodobniej tak czy tak napadli na Ukrainę, ale wtedy my moglibyśmy powiedzieć, przecież powiedzieliśmy, że Ukraina nie wstąpi do NATO, ale skoro wyście napadli, to w takim razie zmieniamy opinię. W związku z tym uważam, że tak to należało rozegrać. Nie wierzę w to, że to oświadczenie by coś dało, natomiast no, pytanie, czy warto było próbować. Ale to nie zmienia faktu, że to jest jakby poboczny wątek. Stwierdzenie, że Ukraina odpowiada za rozpoczęcie wojny, jest po prostu skandaliczne, absurdalne.
Niestety prezydent Trump kłamie w skali hurtowej i to, o ile kłamstwo w polityce nie jest niczym nadzwyczajnym, choć lepiej, jeśli to jest manipulacja, jeśli politycy stosują manipulację, a nie używają jawnych kłamstw, czystych kłamstw. Natomiast Trump wprowadza tutaj nową jakość w tym sensie, że robi to w ilościach hurtowych i to jest niestety przykre. Mówienie o tym, że Zełenski dał powody do wojny, jest całkowitą, całkowitą nieprawdą. Przypomnijmy sytuację z Gruzji z sierpnia 2008. Po miesiącach prowokacji Saakaszwili rzeczywiście zbombardował, ostrzelał Cchinwali, czyli stolicę południowej Osetii, czym dał pretekst Rosjanom do tego, żeby wkroczyli na teren w Gruzji. To oczywiście była też inwazja, natomiast Saakaszwili dał się sprowokować, co Amerykanie przyznawali już na bardzo wczesnym etapie tamtej wojny. Zełenski nie dał żadnego powodu do tego, żeby Rosjanie najechali Ukrainę, nie dał się sprowokować, nie wykonał żadnego kroku, który można by potraktować w kategoriach formalnych jako casus belli. Czegoś takiego nie było.
Nasz słuchacz, zazwyczaj listy od słuchaczy cytujemy na końcu, a nie w trakcie podcastu, pan Łukasz napisał tak, no tutaj pada słowo niepochlebnie wyrażające się o intelektualnych capabilities pana prezydenta.
Po rosyjsku abasrausa.
Zwykły przychlast, on jedzie ruską propagandą. No tak, tak jest.
Niestety.
Tylko czy to coś znaczy? No bo ja do pewnego momentu byłem skłonny uznawać, że te wypowiedzi Trumpa w gruncie rzeczy nie mają znaczenia. On sobie tam coś gada, te jego wypowiedzi są skandaliczne, bezsensowne, no ale polityka dzieje się obok. No tylko, że wiesz, w polityce krajowej możesz powiedzieć cokolwiek. W polityce międzynarodowej słowa jednak mają znaczenie.
I co więcej, to wszystko układa się w jakąś logiczną całość. Jeżeli dodasz do tego dzisiejsze informacje z Washington Post o redukcji wydatków Pentagonu na wojsko amerykańskie, to decyzję, czy też wymóg Hegsetha, aby Pentagon w kolejnych latach, przez 5 kolejnych lat zmniejszał o 8% wydatki Pentagonu. I mówimy o wydatkach nie na administrację, tylko na przykład o wydatkach na obronę, na tarczę antyrakietową, czyli jak rozumiem również to dotknie Polski i Rumunii, które biorą udział w programie tarczy antyrakietowej. Mówimy o wydatkach na modernizację sił jądrowych, mówimy o redukcji wydatków na rozwój wojsk dronowych.
To jest to niebezpieczne i też temat ukraiński, dyskusja o temacie ukraińskim i o szaleństwach Trumpa wobec Ukrainy, ona jest znacznie szersza i ma o wiele większe konsekwencje dla Polski, bo ona jest dyskusją w ogóle o obecności amerykańskiej w świecie, a szczególnie w Europie, o roli amerykańskiej w Europie. I to wszystko już dziś nas dotyka, ten cały chaos i to, co mówi Trump w sprawach wojny. Wypowiedzi polskiego prezydenta, który mówi, że nie spodziewa się redukcji amerykańskich wojsk w Europie, z czegoś wynikają. Ta wypowiedź wynika z tego, że taka obawa po stronie polskich elit jest i po stronie elit europejskich. Dlatego te pytania były Hegsethowi zadawane, gdy był w Polsce. Także mówimy o zagadnieniu znacznie szerszym niż sama Ukraina.
Tutaj, proszę Państwa, wyjaśnijmy, że mamy absolutną sprzeczność, bo z jednej strony mamy prezydenta Dudę, który mówi, że nie należy się spodziewać redukcji, w ogóle może wrócimy do pomysłu Fort Trump, czyli, jak rozumiem, zwiększenie amerykańskiej obecności. Z drugiej strony mamy Financial Times, który informuje, że Amerykanie rozważają wycofanie się z państw bałtyckich, a być może nawet z tych miejsc dyslokacji bardziej na zachód, to by oznaczało najprawdopodobniej Polskę. Financial Times jest poważnym dziennikiem. Prezydent Andrzej Duda, część z państwa go ceni, część z państwa pewnie prezydenta nie ceni, no ale prezydent...
Ma swój wkład w politykę wschodnią i w kontekście ukraińskim jest to wkład dobry.
Tak. Tak, i co więcej, ma również wkład w starania o amerykańską obecność wojskową w Polsce i branie udziału w pisowskim zamachu na konstytucję, no bo umówmy się, że takowy miał miejsce, nie unieważnia jego zasług. No i teraz jak to interpretować, no bo mamy jakby w dwóch zupełnie przeciwnych kierunkach. No i tutaj powołałem się na swojego rozmówcę, który, przepraszam Państwa, ale pozostanie w cieniu, ale jest to rozmówca dobrze poinformowany, z wybitnymi kontaktami w Waszyngtonie. Kiedy zadałem mu pytanie, no to kto mówi prawdę? Czy Andrzej Duda? Bo ja już miałem, wiesz, jakąś spiskową teorię, że może po prostu Duda już też wie, że to się stanie i teraz chodzi o to, że on powie, że to się nie stanie, a potem to się stanie i będzie narracja, że to jakby wszystko wziął Tusk zepsuł. Donald Tusk powinienem powiedzieć, przepraszam, ale to tak skrótowo. Generalnie nie lubię mówić o politykach bez imienia, bo to jest takie troszeczkę niezbyt eleganckie.
Autopromocja. Całego odcinka posłuchasz w aplikacji Onet Audio. To była autopromocja.